Piątka. Jeden ze skoków, który uważany jest za niewykonalny. Jednak, czy aby na pewno to, co pokażę w tym filmie, nie jest jakimś wielkim odkryciem? Na pewno większość słynnych parkurowców na YouTubie o tym wie, ale być może nie wszyscy. Jeżeli jesteście w wieku gimnazjalnym lub jesteście starsi, na pewno znacie twierdzenie Pitagorasa. Jeśli ktoś go nie zna, to przypomnę. Twierdzenie dotyczy trójkąta prostokątnego, a oto jego treść. Suma kwadratu przyprostokątnych równa się kwadratowi przeciwprostokątnej. Na pewno wielu z Was zna też jeden z trudniejszych long jumpów, który wykonuje się w Minecrafcie. Jest to czwórka i trzy klocki w bok. Teraz spójrzcie na ten, teraz spójrzcie na ten rysunek, który właśnie taki skok przedstawia. Jeżeli zrobimy z tego trójkąt prostokątny i zastosujemy twierdzenie Pitagorasa, okaże się, że przeciwprostokątna to dokładnie pięć kratek, gdyż cztery do kwadratu dodać trzy do kwadratu równa się szesnaście plus dziewięć równa się dwadzieścia pięć, a pierwiastek z dwudziestu pięciu równa się pięć. Więc okazuje się, że piątka wcale nie jest niemożliwa. Oczywiście istnieje w tym pewien haczyk. Mechanika w Minecrafcie inaczej traktuje skakanie na wprost, a inaczej na ukos. Niemniej jednak okazuje się, że piątka jest możliwa bez żadnych cheatów, szybkiego wybicia, a jedynie za pomocą tylko i wyłącznie double jumpów.